Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Shadow Warrior Classic Redux. Rozpoczynamy drugi epizod. Będziemy grali na poziomie trudności I Have No Fear.
A ninja knows no fear. Lo Wang come for you, little snake coward.
Okej, bardzo ładnie.
Cowabunga.
Mamy chociaż broń, to jest plus.
Row, row, row your boat gently down to the stream. Oh, I think my dinghy hanging out.
Tam jest jakiś niegrzeczny przeciwniczek, więc my go szybciutko tutaj, jak snajperzy, bardzo ładnie nam to wyszło.
Toyo!
Aha, to jakiś wir. Więc my sobie wskoczymy do wody. Czy to nie ma czegoś ukrytego? Chyba płyńmy tutaj pod wodą, może jest jakiś sekret. O, już coś zdobyliśmy. Dobrze, zróbmy sobie save'a. Czy tam można głębiej popłynąć? Tak. Musimy szybko się wynurzyć. Jeszcze raz szybciutko pod wodę. Są niegrzeczne rybki. Jeszcze raz szybko idziemy tutaj pod tą wodę. Tylko żeśmy zdążyli wypłynąć. No to końcem końców w końcu nic nie zyskaliśmy na tej akcji. No dobra, nieważne. No okej. To nas już tutaj chce potraktować ołowiem. A to był niegrzeczny przeciwnik, więc musiał zostać ukarany.
Be proud, Mister Wu.
O, tam się coś otworzyło. O, i się zamknęło. Ten stolik chyba. Tak.
Ancient Chinese secret.
Okej, fajnie. Udało nam się zdobyć sekret. To jest plusik. Tam jaki miliard? Co tutaj jest? Jakieś działo. No. Szkoda, że nasz bohater nie może takiego dzieła nosić non stop przy sobie. By nam się przydało.
Cowabunga.
Czy to jest ta sama sytuacja, co z tym czołgiem, że to trzeba po prostu rozwalić? Zobaczmy, <clears throat> czy coś tutaj się zmieniło pod wodą. Też nie. <clears throat> To jest pytanie za miliard. <clears throat> Może da się to wysadzić? A, tu jest coś do zniszczenia jednak. Dobrze, więc jak będzie z granatnika. Dobrze, udało nam się otworzyć przejście.
Toyo! You have no honor.
<laughs> Pocieszna wypowiedź naszego bohatera. Dobrze, i teraz idziemy tutaj. Ten wariat tutaj wyskakuje, się nie pyta w ogóle. Chodź tu do nas. No, gdzie on jest? Ten jakiś wariat wyjątkowy z twarzy.
Toyo!
Hmm.
Toyo!
Coś nam nie wyszła ta cała akcja. Ale zaraz, czyli może najpierw pobiegnijmy w drugą stronę. Zobaczmy, czy tam czegoś nie ominęliśmy. Jak to jest zrobione? Ten etap. Okej, czyli tu jest jakaś krata po prostu. I nam mówią nie, wy tutaj sobie nie zeskoczycie. No dobrze. Czyli musimy tam się udać, ale tutaj coś jest.
Cowabunga.
Okej, fajnie, zdobyliśmy tą broń. To jest bardzo fajna broń.
Słychać jakiegoś wariata i go widać też. Uspokój się. Czemu jesteś taki niegrzeczny? No. Zróbmy save'a, bo tam nie wiadomo, co się czaić może, hej. Jego kolega myśli, że jak się bije w klatę, to ma plus pięć. Okej, gold key potrzebny nam jest, czyli złoty klucz. A tutaj srebrny klucz. A tutaj nic nie dostaliśmy. To znaczy dostaliśmy, ale my to mamy. To tam siedzi. Jakiegoś wariata? To jest ciało, czy ta ciało? Tutaj zaraz pewnie coś wyskoczy. Jeju, co ja w ogóle zrobiłem? Tak się zakręciłem, że on ha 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 nam zrobił. No, nie bij nas. Może tym razem pobiegnijmy w tą stronę, tak dla odmiany. Potrzebny nam jest srebrny klucz. No okej. Okej, mamy złoty klucz. Musimy uważać na tych różnych wariatów. No czemu on bierze miliard na klatę, co za typ? Myślałem, że on patan, ha ha ha. Przeginałem momentami ci przeciwnicy. Nie! Ciebie nam tu brakowało, naprawdę. Ojej, teraz ten latający będzie tu robił sceny, a my nic już nie mamy prawie.
Aha! Dobrze wiedzieć. Przypadkiem otworzyliśmy sekret. No! <laughs> Jaki fail! Jaki fail! Ojej, to było epickie. <laughs> Okej. Ojej. Ja nie wierzę w to, co się tam stało. To nie dzieje się naprawdę. To nie dzieje się naprawdę. To jest chore. To, to co się stało teraz, to jest takie chore.
Ancient Chinese secret.
Chociaż mamy rakietnicę, to jest plus. Okay, mamy złoty klucz, więc jest dobrze. No, niestety, niestety wywaliliśmy niepotrzebnie rakietkę.
It is natural to die.
Czy nasz bohater go podsumował? Tu jest Silver Key, więc... Tak, my sobie zapiszemy. Niech będzie tutaj. To dzisiaj tutaj wsadza ten złoty klucz. No, ale żeśmy sobie wywalili z tego, nie, nie. Jeszcze raz.
Revenge is dish best served raw.
Teraz jak to... <clears throat> No to żeśmy sobie minę podstawili sami. Okej. To to jest jakieś kolejne przejście. To, że to na wszelki wypadek zróbmy save'a.
Okej, więc otwieramy te drzwi dalej. Zaraz, tylko może jeszcze raz się rozejrzymy. A, jest Uzi, okej. Nie ma czegoś za tym? No dziwo nie. No okej, więc otwórzmy sobie teraz te drzwi. Wsadźmy te beczki tak na wszelki wypadek. Aha. Aha! No, dobrze wiedzieć, że oni tutaj takie akcje mają. Aha, w, w drugą stronę też nas bije, nie! <laughs> Ojej, dobrze, okej. Coś tam można niby przez okno zrobić jumpa, no. A tam zróbmy sobie, zrobię jumpa przez okno. Jump przez okno! Aha, i co nam dał ten jump przez okno? No nic. Teraz, żeby nie było znowu tego wczytywania, to sobie pobiegniemy. Odejdź od nas, ty niegrzeczny potworku, który się wysadzasz sam. Ten typ nas teraz będzie tak męczył tutaj. Okej, zabiliśmy tego typa i mamy jakieś przejście. Ale to chwila. Pierw sprawdźmy, co jest tutaj pod wodą. Dobrze, wszystko już zebraliśmy. Tam coś chyba jest dalej. Nie, czekaj, daj nam tutaj załatwić sprawę, ty. Czemu poszedłeś na górę? Wracaj na dół. No. Co nam to daje? Aha. Chyba trzeba otworzyć to w dwóch miejscach. Ten jak nigdy padł po tych shurikenach szybciutko. Mamy klucz. Mamy srebrny klucz. Ale czy mamy możliwość wejścia już tutaj? Nie. Czyli my musimy to gdzieś jeszcze aktywować, tylko gdzie? To jest bardzo dobre pytanie. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj. No, żebyś już więcej nie robił scen. Tu nie ma nic pod wodospadem jakiejś akcyjki? Nie. Mhm, Okej, więc używamy naszego klucza.
Hmm, what have we here?
Właśnie. Zobaczmy, czy to aktywowało tamto, tamto wejście. Nie, niestety nie. Czy nie ma jakiegoś sekretu pod wodą? Nie. No dobrze, czyli kontynuujemy drogę tędy. Hmm. Aha, czyli to można jeszcze wcisnąć. Czy ta zagadeczka nie jest zbyt epicka? A zaraz, teraz dobre pytanie. <clears throat> Tak. Czy tamto, tamta tablica jest rozwiązaniem tej zagadki? Bo to też tak może być. Sprawdźmy. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.